Dzień dobry kochani widzowie, 28 czerwca 2025 rok. Sobota, witam serdecznie na moim live'ie, który zaplanowałam rozpocząć o godzinie 21.30. Zaraz zobaczę tutaj w telefonie. Jest 21.46, także 16 minut opóźnienia w stosunku do zaplanowanej godziny live'a. Ja bardzo przepraszam, wyciszę sobie tylko telefony. Słuchajcie, tutaj przed live'em dostałam dostawę, dziękuję bardzo, trzy likiery przyszły. Yy, orzech laskowy, chyba pigwa i wiśniówka. Schowałam je, żeby mnie nie kusiły. I ze złym samoboczuciem. Wysłał 5 zł, ale jesteś rozświetlona. Te Ta, energiczne tańce, tańce Cię, tańca cię tańca tak zapociły, czy, czy zalałaś się olejem? Bo... Opinia o TVP3 Kraków wysłał 5 zł Elu, co sądzisz o obecnym kształcie krakowskiego ośrodka telewizji TVP3 Kraków? Działa od 1961 roku wielokrotnie zmieniał swoje koncepcje, jak i reszta oddziałów, a teraz nie jest tak popularny jak internet. Co byś tu zmieniła, na przykład w programie Kronika? Słuchajcie, ja postanowiłam, że te moje co cotygodniowe live'y na platformie Kik, bo niestety nadal mam zablokowany kanał na YouTube. Nie wiem, czy mi się go uda kiedykolwiek odzyskać. Straciłam go przez internetowych haterów, ale oj, oczywiście działam tutaj w tym kierunku i gdybyście mi mogli też pomóc, coś poradzić, to będę wdzięczna. Ja postanowiłam, że te moje livey będę chyba robić raz w tygodniu, nie dwa razy w tygodniu. 42, 14, Opinia o TVP3 Kraków wysłał 5 zł Tak, ale nie zawsze PO i PiS rządziły w TVP Program Kronika Jest jednym z najstarszych programów informacyjnych w Polsce Poza tym TVP3 Kraków Produkowała wiele innych ciekawych formatów Więc czy miałabyś własny pomysł Na zmiany w krakowskiej TV? Kroniki w danym dniu Karol Snusik-Nawrocki wysłał 5 zł Elżbieto, kocham marszczyć swojego miałkersa Do twojej pomarszczonej buzi jeju jak poleciało na ekran. Hihikitalałbym hi, twojego oh, ci pendejska. Myślę, że muszę też. Kulka do nosicielki ja S wysłał 5 zł, Elka, jak ty nie będziesz chlać, to nikt tego gówna nie będzie oglądać. Ty nie masz nic ciekawego do powiedzenia jak masz mniej niż jeden promil. Nie odziedziczyłaś tej umiejętności po swojej matce czelenie Derem, która dużo mówiła za komuny starsza kobieta stukające się kufle piwa nadjeżdżający samochód policyjny kogut policyjny zombidzik dziewczynka zakaz wjazdu głowa konia. Widz telewizji wysłał 5 złotych, a pamiętasz, jak kilkanaście lat temu leciały okienka lokalne w TVP-2? Było to dobre rozszerzenie zasięgu dla informacji nadawanych w terenowych ośrodkach TVP. W 2010 roku zdjęli pasma lokalne z TVP-2, tłumacząc to niską widownią. Czy byś to przywróciła? No nie wiem, no ciekawy pan. Anonymous wysłał 5 złotych. Jaki film polecisz Elu na leniwe niedzielne popołudnie? Fan placi jedna euro jako osoba, která pracuje dvoj TV TVP povím tyle ETVP regionálné majitelko Mark TVP nic více i spolnego. Dvoj TV Krakově je Lubliny je Bialin jest ta sama ekipa od 10 a navet 15 let. To tylko Marka i to Zelena od Rstov. Postky SCRZD tylko dvoj TV 2 v budinkách dvoj TV vavě. Panna Elżbieta wysłał 5 zł. Kicia kocia kisiacia, kisiacia, kisiacia. Kicia ciacia, kicia ciacia, kicia ciacia. Miał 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 miał. Hał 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 hał. Kici kici ci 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 kocia kisiacia, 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 kisiacia. Eu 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 łechtaczka, superłotr grzyb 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 grzyb, grzyb mak. Karnacja średnio jasna kobieta, detektyw szalona twarz mężczyzna, maksyrena, karnacja jasna duch, czaszka z piszczelami, czaszka z piszczelami. TVP3 Kraków wysłał 5 złotych, produkuje szlagowy program w krakowskim oddziale i pracuje terenowo z kamerzystą, zakopane itd. Tak Jedyne co nas łączy z TVP są w likwidacji, to podmiot wystawiający fakturę przy B2B Uśmiechnięta buźka. Dziękuję za donate'a. NASA wysłał 5 złotych, w tym tygodniu byliśmy świadkami historycznego wydarzenia. Po raz pierwszy od niemal 50 lat Polak poleciał w kosmos i stał się pierwszym Polakiem na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Czy jesteś dumna z tego wydarzenia? Pamiętasz lot Hermaszewskiego? Na prezesa Peace. Dziewczyny z hotelu wysłał 5 zł. Elu, nie przejmuj się hejterami, jesteś piękną kobietą, masz piękne wnętrze i też pamiętaj, kochana, że Marysia jest w bidulu przez ciebie, dziewczynka karnacja, jasna zakaz wjazdu, dziewczynka karnacja, średnio jasna zakaz wjazdu, dziewczynka karnacja, średnio ciemna zakaz wjazdu. Że walory z tam. TVP są wysłał 5 zł, a ja się mogę tylko pochwalić dostaniem wypowiedzenia miesiąc po wygraniu KOW TVP w likwidacji bez zachowania miesięcznego okresu. Mimo że nic nie miałem wspólnego z polityką, zajmowałem się oprawą graficzną. Za dwa lata wrócę X no, to współczuję bardzo. Może się wszystko ułoży. Życzę Reporterek drugi, dobrze. zero wysłał 5 zł. Babciu, co taka stypa, rób dymy, menelico? A mówił, że ci pa śmierdzi głównym. Czy Marysia zdała do następnej klasy, bo zawodówka czeka. Ela, ty jesteś suczką i lubisz być swelona. Bo jak byłaś mała, to Helena brała kałacha i wbijała ci w pizdę jak dziwce, a. No dobrze, już, już jestem z powrotem. Były jakieś donate, przegapiłam, bardzo przepraszam. Zawsze możecie wysłać jeszcze raz. Które zamówił telefon Anty Ela wysłał 5 zł Co ty kurwa pierdolisz? Weź się na pierdol, przestań puszczać te denne muzyki kurwa mać Bo żegamy tym, kiedy plejadianina zaprosisz do twojego chlebu Jak tam twoje relacje z Izą Kisią? Chcesz skapcia tego mieszkanie. Wspomnienia wysłał 5 zł Ela, a jak twoje znajomości z lat szkolnych i studiów? Co tam u tej Agaty spod Krakowa? Czy utrzymujesz jeszcze z kimś innym kontakt z tamtych okresów? Robicie sobie spotkania klasowe, uczelniane co jakiś czas. Czy chciałabyś się cofnąć do tamtych czasów? Słuchajcie, ja muszę właśnie tutaj na tym portalu nasza klasa i finansowe majątkowość I my się tak Ciebie nie zżyżaliśmy. dzieci nie lubiły już podstawówce, bo byłaś lekko mówiąc dziwna i straszna. Wiem, bo byłam jednym z tych dzieci. Straszne, co się z tobą stało. Z tym moim serialem Discorda. Ela dziś została zgłoszona do prokuratury za propagowanie na Discord gejowskiego porno Dominika wśród dzieci. To zahacza o pedofilię każdy widział. No słuchajcie, faktycznie dzisiaj jeden z widzów przesłał mi film Dominika Borowskiego, który zamieścił na platformie OnlyFans w swoim profilu. Dosyć odważnie tam wystąpił, nago, prezentując jakieś, powiedzmy, czynności seksualne. Nie wiem, co go do tego skłoniło. Myślę, że trochę taki odważny krok, i no może nie do końca przemyślany, bo jeśli on chce być jakimś biznesmenem, organizatorem imprez dla influencerów, to. No, mimo wszystko, powinien dbać o wizerunek. Także, no, byłam bardzo zaskoczona tymi nagraniami. Prezentować. Tak, Zabawy na out. Na high. serwerze nie masz blokad i weryfikacji 18, więc będziesz mieć za to poważne nieprzyjemności. A po 1 lipca są za to kary z Unii. Wspomnienia wysłał 5 zł. I co się stało z tymi znajomymi? Dlaczego już się z nimi nie zadajesz? Tylko z nieletnimi i traktujesz ich jak własnych kolegów? Zaburzasz ich relacje międzypokoleniowe, powinnaś trzymać kłopoty ze swoimi który nawet zwaniac. jak to jest kilka osób. Mam nadzieję, że odpoczęłaś. A Eda Gavin mam w dupie. Mam nadzieję, że zdechniesz w nędzy. Kmak, kmak. No właśnie. Przypomniałam sobie, że miałam Wam powiedzieć, że zbieram pieniądze na naprawę telefonu mojej córeczki, iPhone 16 Pro. Okazuje się, że no niestety nie jest tylko szybka, uszkodzona, ale wyświetlacz też. Ta naprawa wyniesie około 2,5 tysiąca złotych. Miałam już jakieś pieniądze na to odłożone, ale wydałam na różne takie bieżące rachunki, opłaty i, i nie mam tych pieniędzy. Bardzo się martwię. Chciałabym, cóż chcę naprawić ten telefon. Także jeżeli znacie kogoś, kto niedrogo robi te seminarium. Nie, nie ma żadnych ostrzeżeń ani blokady weryfikujących wiek. Po pierwszym lipca zabrak tego, będziesz mogła pójść siedzieć. Śmieszne to będzie. Słuchajcie, także zbieram pieniądze na naprawę telefonu córeczki. I jeszcze dwóch innych iPhone'ów też rozbitych. I jeszcze tablet ma rozbity. Także szukam jakiegoś niedrogiego serwisu, serwisanta, który by mi w tym pomógł. No i muszę jakoś zarobić środki na to. Mam nadzieję, że mi się to uda, pomimo, że og ograniczam trochę tą ilość tych live'ów tygodniowo. No, muszę się skupić na tutaj jakiejś innej pracy zarobkach, bo no chociażby robieniu właśnie tych zdjęć fotograficznych i takiej realizacji innych zleceń fotograficzno-filmowych, reklamowych, no bo niestety pieniądze są do życia potrzebne, wszystko jest bardzo drogie. Nawiasem mówiąc, dwa dni temu sprzedawałam... Ty debilu, nie kłam z tym telefonem. Jak Kto? ktoś jest biedny, to nie kupuje takiego sprzętu albo go ubezpiecza za kilka złotych miesięcznie, żeby mieć darmo. Właśnie nie wykupiłam tego ubezpieczenia, bo to było tysiąc złotych więcej. Poza tym autoryzowane serwisy... Anonymous just tipped one dollar. Babciu, też masz siw jak Naga i Marysia.

Nie, nie, ja, ty, ja tych jego filmów, zdjęć, nawet nie, do, nie oglądałam dokładnie, hmm, także specjalnie tak, takie publikacje mnie za bardzo nie interesują. Ale pewnie nadawca, osoba, która wysłała tego donata się onanizowała do tych filmów, skoro pisze o tym. Anonymous, no, just no, tipped one dollar. Tak. Menelko, żebraczko jesteś dnem internetu. CZY Marija ma HIV Ty, Andrzej. To typowa choroba prostytutek. Rujem tak. na twój ryj jak AMG i każdy inny. Okupione. Michael, just tipped one dollar. Fut, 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 fut lodówka, porządna lodówka, 2000 zł. Weź się ja sobie. Reporterek, dobrze słyszysz twój głos, bo Gavin to jakiś nudy. Jal, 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 Just tipped one dollar. How to sound good while copulating? Listen. a, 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 a. U, o, o, U, U. You can also add E. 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 Także za, za iPhone za niedługo Nie pierdol, iPhone idzie naprawić tanio. To po prostu chcesz wyłudzić pieniądze jak kiedyś na akumulator. Może bo niech pójdzie do pracy w wakacje. Mojego męża, no, różnie, $1. To się Oglądamy wrestling z ruk Miloda, bo Reporterek 2 o karierę menelicy, by żywić się odpadami z dna dna i internetu.

Serio pytam, zamiast za słuchać obelg w donate'ach na tych live'ach, mogłabyś słuchać komplementów i kosić na prywatnych pokazach 50 zł za 10 minut. Albo i lepiej, mogę ci pomóc to ogarnąć. A tam jest coś takiego, tak, Dog Czy myślisz o wspólnym seksie z Martą i Andrzejem? Mogliby ciebie wiele nauczyć. Walczyłabyś z Martą o gęstą spermę Andrzeja. Marta wypalałaby CI Nalep. Mm. Carol just tipped one dollar. Ela, jestem na Gołębieskiej, właśnie siedzę na kopie i sram kapustą. Jestem z Michałem w Krakowie, chcę się spotkać, mam ochotę na wódkę albo bigos. Nie, Anonymous just myślę, tipped że one na AMG, na Tudż Lysy Lab. Co ty Co? na to? Pani Izabela Kizio to dama, a nie żebrak jak ty i reporterek. Opowiedz, jakie oceny ma córeczka na świadectwie. Konfidentka SB wysłał 5 złotych, Elu jak to jest niby popierasz PiS, bo jesteś Polką i Patriotką. Skoro jednak Adam i towarzysz SB Helena urodzili się w trzech, Wrzeszy, do tego wśród ukraińskiej biedoty Galicji, to odziedziczyłaś gen zdrady i jesteś zakamuflowaną opcją niemiecko-sowiecką ucho z aparatem słuchowym. No mam nadzieję, że moje. Piłeczka... Jest dollar. Dominik wypluł ci te spermy na łęb jak IMG. Zresztą wszyscy ci tak plujemy, harkamy. Żegamy na resztki kłaków i godności za 3 złote. Michael just tipped 1 dollar. Panie tam, Elu, to nie był Bigos, to było gówno. Sadzę, że zapomniałeś, ale naprawdę nie możesz. To było wielkie gówno, a nie Bigos. Rozumiesz, co to? Piotr just tipped. Żurą płaci się 3 złote za odprowadzenie wózka pod marketem, a nie 20 za selfie. Ciebie do żabki nie przyjmą, bo masz tam akta, że kradniesz. Anarmist e... just tipped one dollar. Powiedz, odbier. jakie oceny ma córeczka? Czy odziedziczyła po tobie gen udacznika i żebraka? Plujemy na ciebie jak AMG, Wysa stara żebraczko, jak reporterek. Tak, patrząc na moją pracę, działania. Ella kurwa Zibi. Jesteśmy na rynku, w Krakowie pijemy wódkę. Spotkaj się z nami, zapłacimy tobie. Chcemy cię poznać, a nie bigos czy główno, daj znać. Także. Ukraińska gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka wysłał 5 złotych. Gdzie Marysia pójdzie teraz do zawodówki? Pytam, bo ktoś mi musi pazury robić w zakładzie, albo trwałą u fryzjera, albo będzie mi podawać fajki w żabce, albo będzie kasować moje zakupy. Pogoń ją do roboty, ma pracować na ukraińską panią. Anonymous just tipped one dollar. Czemu Marysia znów oblała klasę? Gen debila i prostytutki wygrał bezrobotna, łysa stara babo, która nic nie osiągnęłaś bez rodziców. Jesteś śmieciem. Carol just tipped one dollar. Ela za ile można ci zrobić kupę do buzi lub syku na włosy? Czy to na to onże mówił Bigos jak uprawialiście seks? Za ile można dziś zrobić kupę do buzi? Czerwona Helena wysłał 5 zł, Eluta, nie oszukujmy się Ty byś nie mogła pracować w żabce, bo jej nie otwierają o 15.00 Poza tym, gdybyś tam pracowała, klienci przykleiliby się do podłogi Wszędzie po sufit piętrzyłyby się kartony Ty byś wypiła wódę całą, a regały odebrałby ci sąd a Telefony warto zamawiać wtedy, jak jestem w dobrym stanie Psychicznym i fizycznym Bo wtedy jest 100% szansy, że je zrealizuję gorzej jak mam załamanie nerwowe na live, to wtedy telefonów nie jestem w stanie zrealizować. To się zdarza. Także jeśli do kogoś nie zadzwoniłam, to za złotówkę można wysłać przypomnienie. I... No ja mam Anormous kilka numerów. Just Zero przedmiotów oblała Marysia. Córka chorych na siw rodziców. Bebelko przyznaje się, że pani Izabela to królowa z asystentka Moniczka. Justice Zero. Konfidentka SBSO 5 złotych, ojelu elu, kłamiesz pijaczko, widać, że nie jesteś ani Polką, ani Słowianką. <laughs> Masz typową plebejską urodę rodem ze stepów akermańskich i pastwisk Kazachstanu, mongloidalne rysy twarzy i generalnie ryj jak tatarskie siodło głowa konia koń, dzik, koń z karuzeli, rolniczka karnacja średnio jasna starsza kobieta karnacja jasna Niemcy Rosja. No tak, ale wyśmiewanie kogoś ze względu na wygląd to jest naprawdę nie na poziomie, bo no przepraszam bardzo, ale jak ja się urodziłam, to nikt się mnie nie pytał jak ja chcę wyglądać. I my po prostu na no, to nie Pan mamy... Zaufię, kurwa, powieje ze popija se tego kubka zy cygas jak Murzyn pijachem zamiast wody task king, task kink, task king, kocham Dolanda, Rafa wygraje pana wroki go wytle, chcja do dla cici polskich by tak jest cierwo jak ty. Słuchajcie, ja dziękuję bardzo, bo była przed chwilą dostawa, dostałam pampersy. Może się przydadzą. Na razie jeszcze jestem w stanie wstawać do toalety. Ale jak przyjdą takie czasy, że hour. nie to... Nie, nie odpinaj się pod fejm, Andreje. Prawdziwą królową jest pani Izabela, która jak AMG pluje na Twój wysyłek. Opowiedź o cenach córeczki zbidił łatwu persów sikać na live'ach i 5 zł. Ela, jaki majonez lubisz? Winiary czy kielecki? Ja lubię ten majonez taki babuni, chyba on się nazywa, czy helmans. bo te winiary i kielecki to one są takie ostre, takie z ostem. Za bardzo ich nie lubię. Do północy będę sprawdzać, czy są telefony. Cześć, mówi Ela Gawin. Nie przeszkadzam? Nie. Y, Michał? Tak. Słuchaj, twój kolega Adrian zamówił telefon do ciebie na moim live. Nie wiem, czy wiesz kim jestem. Nie obudziłam cię. Przepraszam bardzo, że tak późno dzwonię. Nie, nie, nie wiem. Nie wiesz kim jestem? Nie. Aha, bo ja teraz mam live na kijku www.wik.com slash i jesteś na moim live. Ie. Słuchaj. Oj, coś, coś. Się rozłączył chyba chłopak. No nic, no powiedział, że nie wie kim jest. Coś się rozłączyło.

Tutaj Ela Gawin, influencerka. Yy, Kacper. No, naprawdę, co pani? Bo twój przyjaciel Paweł zamówił telefon na moim live, ie. nie przeszkadzam. Wiesz, wiesz, kim jestem? No, jestem wielkim fanem. No, to miło mi. Yy, przepraszam, nie obudziłam cię. No właśnie, stałem, a, a. Bo ja tak po nocach dzwonię, bardzo przepraszam. Co tam słychać? No, nie kulturalnie, strasznie. Yy. No ale wiesz, nie, ktoś zamówił do ciebie telefon ty, niedawno. Nie, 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 nie. Ci, którzy wiedzą, pozdrawiam. Ci, którzy wiedzą. Aha, czy to jest pomyłka jakaś, tak? Nie, no skądże. Ja nie zamawiałem niczego, ty, nie. No, nie chciał ten chłopak ze mną rozmawiać. Wielbiciel wysłał 10 złotych. Elu można się uwolnić na sesję? Pani z głośnika wysłał 5 złotych. miałaś zmienić mi dawno temu głos na ten, co był do stycznia. To był cieńszy, wyższy i lepiej odbierany przez widzów głos. A dostałam jakieś gówno. Mówię, jakbym miała zaraz kopnąć w kalendarz. Jestem nudna i nie rozbawiam widzów jak kiedyś. Cofnij mi to. Na szczęście będzie tylko gorzej w twoim życiu. Prawo jazdy zawieszone i nie zdasz na nowe. Jeździsz autobusami jak Ukraińcy. Włosy wypadają garściami. Ewa Galin, kiedy zaczniesz pracować? No, teraz pracuję na przykład. tym? Pani z głośnika wysłał 5 zł, dokładnie, liczę na efekty. Zapytaj użytkownika z mi lauda, jak to się robi. Ona będzie wiedzieć, jak na gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka zmienić ten los na poprzedni. Ona się zna, tak jak twoi informatycy. Dostaniesz fachowa pomoc, jak przy OBS Studio. Makapwan Kizio, just tip 1 dollar. W Krakowie ósmoklasiści mieli czas wybrać szkołę średnią do 13 czerwca. Gdzie poszedł twój ambitne boe? Czy może zakończyło już edukację? Makao Pankizio just tipped one dollar. W Krakowie do szkół średnich składało się papiery do 13 czerwca. Czy Maka kończy edukację na podstawówce i będziecie razem gnić w myli Rita just hit one dollar. Ja, ja, ja. Te kulki na rajstopach wyglądają jak sperma Dominika, którą dziś polecałaś dzieciom na Discord. Ochydna, śmierdząca sperma, którą jak cię znam, byś zeżarła. Jak mogłam dzieciom polecać na Discord jakieś seks, filmy czy zdjęcia, skoro Discord jest od chyba 16 lat, tak? No to każdy tam dołącza na swoją odpowiedzialność. No, jest to platforma dla w sumie już dorosłych w pewnym sensie osób.

Nisze gafan oh, si hui de i dżide ni Shizen zen me du i da i mo ni ka son si te. Ni de ci an tom si Ni de ci an fu de. Ni shang i le tamen de i szeng. zagranicy wysłał 5 złotych, a niąk ha seo, bezeu. Je oliumi si jak tumią seo, czo miun janel dżulidion epojteo pej seo xan ja oliumi Tohan Tato Leyui Chong Sonajonde Ulga Euliji Masayo, Danszin Goideului Jongsin Paguhago is Subnida, Danszinum mayong Hmong Bake Z Tai Do Dansinui na Salam deulga i Hingunal Yongs of Shiky Yahvnida, Goideuli Jigeu Muyosal Hago Isno in Ji Algina Hanayo, Dijogu Muyoselo Hago i Gayan Chulkura Yosnayo, Geting Gudeului Gayogo Goideului Bumonimun Ajik Sala Gesinho. Uśmiechajcie się dużo. Nie martwcie się niczym. Życie jest piękne. Tylko nie moje, nie wasze, ale może kurwa kogoś innego. Nie, nie, nie. Życie jest piękne i nasze też może takie być, i to wszystko zależy od nas. Ten cytat, który przytoczyłam, to ja kiedyś pod wpływem alkoholu nie cytat. Bucharz 5 złotych. Zostań z nami. Pozagaduj nas. Noc jeszcze młoda. Jest dopiero 12.32. I zrób tego lajha, bo nie mamy co oglądać w necie. Miał miał, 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 miał miał, miał, miał. Ale kiedy mam zrobić tego live'a jutro? Anonymous wysłał 50 zł. Doskonałe jeszcze z księżniczko. Napisałem SMS. Dziękuję bardzo. Kurde, będę musiała napisać sms do kolegi, z którym mam jutro jechać na jezioro o 10 rano, że nie wstanę o 10, tylko o 12. Co by tu wymyślać? Bo mamy jechać moim samochodem, to napiszę, mu, że samochód się zepsuł. Albo mu napiszę, że rura mi pękła w kuchni i muszę naprawić. Że i też mnie pobili na live i muszę później wystartuję. Dobra, poczytam, co tam na czacie. Piszecie, może tam jakąś przerwę? Kieł, kieł, kieł cecha. Wysłał 5 zł. Tu nie ma w czym się denerwować. Twarz przesyłająca całusa, twarz wystawiająca język i puszczająca oko, kujon, masz doświadczenie w influencingu. Poza tym, czy chciałabyś się wyprowadzić? Na przykład do stolicy? Tam jest zdecydowanie większy rynek na Twoje ponętne lifey. I tak, zrób lifea jutro, bardzo tego chcemy. 1488, just tipped $1. Sir, we're Discord, Eli gone to Wilegarnia pedophilia.

Rozgrzana twarz, mikołaj św. mikołaj święty, mikołaj, święty mikołaj, rozgrzana twarz dynia na halloween święty mikołaj święty mikołaj święty mikołaj zielone koło mężczyzna dżin mężczyzna dżin, mężczyzna, dżin twarz klauna kosmiczny potwór kobieta super what zakaz wjazdu kuku kuku ju kiki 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 cieciecie zim ziem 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 rozgrzana twarz dynia na halloween święty mikołaj święty mikołaj święty mikołaj zielone koło mężczyzna dżin mężczyzna dżin twarz klauna kosmiczny potwór kobieta super what wzaka z gwiazdu kuku ju kiki kiki ziem ziem Dobranoc, dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Jeśli nie, to możecie sobie obejrzeć jutro tego live'a na mojej platformie .kick Knaga Pozdrawiam serdecznie. Dobranoc, kocham Was. Pięknej niedzieli. I postaram się jak najszybciej połączyć znowu. Pa! Dużo pozytywnej energii Wam wysyłam. Wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń. Nie martwcie się.